To, co wypowiadamy, coś stwarza. Czy to jest tak, w, śmiejemy się w magiczny sposób, ale y, to coś robi. To, y, to powoduje, że idziemy w którymś kierunku, że myślimy. A jeżeli stajemy się y, silniejsi, bo myślimy, mówimy, robimy to, idziemy w tym kierunku, y, to nam to daje siłę na to, że rzeczywiście...
Tak, tutaj kojarzy mi się takie może trochę medyczne porównanie, ale stajemy się odporni. A jakby nasz taki system immunologiczny małżeński jest coraz silniejszy.
Mhm.
Jeżeli tak. my oboje potrafimy spojrzeć pozytywnie z tą lupą, ale może nawet i bez, dostrzegać dobre rzeczy w naszej relacji, świadomie je wykonywać, świadomie gdzieś, że tak powiem, pielęgnować rytuały, o których wspominaliśmy w innej rozmowie, tak? Staramy się to wszystko wykonywać, to to jest krok po kroku budujemy bliską relację, w ślad za tym my jako małżeństwo stajemy się mocniejsi.